Nigdy nie było wojny okrutniejszej i bardziej krwawej niż ta, którą Minstrele i Munkun postanowili nazwać tańcem smoków. Był to najgorszy z możliwych konfliktów. Wojna między rodzeństwem. Choć Viserys do samego końca niezachwianie wspierał Rhaenyrę, książę Aegon dał się przekonać matce oraz małej radzie do sięgnięcia po koronę, nim jeszcze trup jego ojca zdążył ostygnąć. Gdy tylko Rhaenyra, księżniczka Smoczej Skały, o tym usłyszała, ogarnął ją szał. Leżała wówczas w łożu, oczekując na narodziny swego trzeciego dziecka z księciem Daemonem. Kiedy Rhaenyra wstała z połogu, natychmiast rozpoczęła przygotowania do wojny. Zarówno ona, jak i Alicent miały wielu stronników pośród krewnych, a także między wielkimi lordami królestwa. Obie strony miały też smoki. To musiało prowadzić do katastrofy. I rzeczywiście do niej doprowadziło. Królestwo krwawiło jak nigdy przedtem i miały minąć lata, nim wszystkie rany się zagoją. Rewelacje grzyba utrzymującego, że królowa Alicent przyspieszyła zgon męża za pomocą szczypty trucizny dosypanej do wina, można zapewne zlekceważyć. Nikt jednak nie przeczy, że pierwszą ofiarą tańca był wiekowy starszy nad monetą Lord Beesbury, który upierał się, że prawowitą dziedziczką Viserysa jest Rhaenyra i to ją należy koronować. Relacje o tym, jak pozbyto się dysydenta, są sprzeczne. Niektórzy twierdzą, że zmarł z zimna w ciemnicy, inni zaś zapewniają, że Sir Criston Cole, lord dowódca Gwardii Królewskiej, którego wkrótce miano nazwać twórcą królów, własnym sztyletem poderżnął mu gardło przy stole obrad. Grzyb jest innego zdania. Sugeruje, że Cole wyrzucił Beesbury'ego przez okno. Należy jednak pamiętać, że błazen przebywał wówczas na Smoczej Skale razem z Rhaenyrą. Nie było to bynajmniej jedyne morderstwo, jakie popełniono we wczesnych dniach tańca. Z pewnością za najtragiczniejsze należy uznać zabójstwa młodych książąt Lucerysa Velaryona, syna Rhaenyry, oraz Jaehaerysa, syna i dziedzica Aegona.
Śmierć Luke'a Velaryona widziało na własne oczy wielu obecnych na dworze w końcu burzy i ich świadectwa zgadzają się ze sobą w najważniejszych punktach. Lucerys wysłany przez matkę do końca burzy, gdzie miał zdobyć poparcie lorda Borrosa, po przybyciu na miejsce przekonał się, że książę Aemond Targaryen dotarł tam przed nim. Aemond był starszy, silniejszy i okrutniejszy od kuzyna, a do tego nienawidził go wściekle, ponieważ to właśnie Lucerys pozbawił go oka przed dziewięciu laty. Lord Borros nie pozwolił Aemondowi zemścić się pod swoim dachem. Oznajmił jednak, że nie obchodzi go, co się stanie na zewnątrz. Tak oto Aemond dosiadł wagar i doścignął Lucerysa, uciekającego na swym młodym smoku o imieniu Arrax. Syn Rhaenyry i jego smok, którym ucieczkę utrudniała szalejąca wówczas burza, zginęli w zasięgu wzroku od końca burzy i runęli do morza. Rhaenyra, według wszystkich relacji, zemdlała, usłyszawszy te wieści. Ojczym Lucerysa, książę Daemon Targaryen, zareagował inaczej. Gdy wiadomość do niego dotarła, wysłał na Smoczą Skałę następujące słowa. Oko za oko, syn za syna. Lucerys zostanie pomszczony. Daemon był księciem miasta i nadal miał wielu przyjaciół w spelunkach i burdelach królewskiej przystani. Najważniejszym z nich była jego dawna faworyta, Mysaria, zwana Białym Robakiem. To ona zaaranżowała jego zemstę, wynajmując osiłka oraz szczurołapa znanych w historii jako Jucha i Twaróg. Dzięki swej profesji Szczurołap znał wszystkie tajemnice tuneli zbudowanych przez Maegora. Jucha i Twaróg zakradli się do Czerwonej Twierdzy, pojmali królową Helenę wraz z jej dziećmi, a potem postawili żonę Aegona drugiego przed okrutnym wyborem, który z jej synów ma umrzeć. Płakała, błagała, oferowała własne życie, lecz nic to nie dało. Na koniec wymieniła Maelora, najmłodszego, sądząc, że jest za mały, by cokolwiek rozumieć. Jucha i Twaróg zabili jednak księcia Jaehaerysa, a jego matka krzyczała z przerażenia.
Następnie zabójcy uciekli z głową zamordowanego. Dotrzymali słowa, odbierając życie tylko jednemu z synów Aegona. Nie były to jedyne morderstwa popełnione podczas tej długiej i brutalnej wojny. Śmierć Jaehaerysa budzi współczucie, ale jeszcze gorszy los czekał małego Maelora, który nie przeżył brata o zbyt długo. Sir Rickardowi Thornowi z Gwardii Królewskiej rozkazano przewieźć chłopca w tajemnicy do Starego Miasta, gdzie byłby bezpieczny w Wysokiej Wieży. Ale w Gorzkim Moście zatrzymała go i powaliła tłuszcza. Młodego księcia rozdarto na strzępy. Mężczyźni i kobiety z tłumu wyrywali go sobie, próbując zagarnąć chłopczyka jako łup. Lord Hightower w akcie zemsty zrównał miasteczko z ziemią. A potem przybył do zamku, by wymierzyć sprawiedliwość Lady Caswell. Ta wybłagała łaskę dla swych dzieci, a potem powiesiła się na murach. Nawet gwardziści królewscy przyłączyli się do walki. Sir Criston Cole wysłał Sir Arryka Cargilla, nakazując mu, by zinfiltrował cytadelę, udając swego bliźniaczego brata Sir Erryka. Potem miał zabić Rhaenyrę albo jej dzieci. Źródła różnią się w tej kwestii. Tak się jednak złożyło, że Sir Erryk i Sir Arryk spotkali się przypadkowo w jednej z komnat. Minstrele utrzymują, że zanim szczęknęła stal, obaj braci przysięgli, że się kochają. Obaj walczyli przez całą godzinę, z sercami wypełnionymi miłością i obowiązkiem, nim wreszcie skonali, płacząc w swych ramionach. Relacja Grzyba, który zapewnia, że widział pojedynek na własne oczy, sugeruje, że rzeczywistość wyglądała znacznie brutalniej. Oskarżyli się nawzajem o zdradę i w parę chwil zadali sobie nawzajem śmiertelne rany. Po tych wydarzeniach Sir Criston Cole postanowił ukarać Czarnych Lordów, tych chorążych z krain korony, którzy dochowali wierności Rhaenyrze. Rosby, Stokeworth i Duskendale padły pod jego ciosami, ale lorda Stoughtona z Gawroniego Gniazda w porę ostrzeżono. Zamiast walczyć, zabarykadował się w zamku i wysłał kruka na Smoczą Skałę, błagając o pomoc. I pomoc przybyła w osobie księżniczki Rhaenys, która miała już wówczas pięćdziesiąt pięć lat, lecz pozostała równie nieustraszona i zdeterminowana jak w latach młodości, dosiadającej swej smoczycy Meleys zwanej Czerwoną Królową.
Jednakże Cole również miał smoki, a Aegon drugi osobiście stanął do walki na grzbiecie Sunfire'a. Jego brat Aemond Jednooki przybył zaś na Vhagar, największej z żyjących bestii. Powiadają, że księżniczka Rhaenys, niedoszła królowa, nie zlękła się na widok wrogów. Z radosnym okrzykiem strzeliła z bata, każąc Meleys zerwać się do lotu. Tylko Aemond i Vhagar wyszli z walki bez szkody. Sunfire został okaleczony, a król Aegon drugi ledwie uszedł z życiem. Połamał sobie żebra i biodro, doznał także poparzeń połowy ciała. Najgorzej wyglądała jego lewa ręka. Smoczy ogień stopił zbroję króla i metal na stałe połączył się z ciałem. Zwłoki Rhaenys znaleziono po kilku dniach pośród szczątków Czerwonej Królowej. Ogień zniszczył je nie do poznania. Następny rok swego panowania Aegon spędził w izolacji, zdrowiejąc ze straszliwych ran. Ale wojna nie przestawała szaleć. Choć wielu czynników zapewniało królowi przewagę nad siostrą, liczba smoków do nich nie należała. Na początku wojny Aegon miał tylko cztery bestie, wystarczająco duże, by mogły walczyć, podczas gdy jego siostra dysponowała ośmioma i mogła zdobyć kolejne. Trzy starsze smoki, Srebrnoskrzydła, dawny wierzchowiec królowej Alysanne, Morski Dym, który był ongiś dumą Ser Laenora Velaryona, oraz Vermithor, na którym nikt nie jeździł od czasu śmierci króla Jaehaerysa, nie miały jeszcze nowych jeźdźców. Aegon dysponował także trzema dzikimi smokami, które można było oswoić, jeśli znaleźliby się dla nich jeźdźcy. Były to Kanibal, według prostaczków kryjący się na Smoczej Skale już od czasów poprzedzających przybycie Targaryenów, Szary Duch, bojący się ludzi i żywiący się złowionymi w morzu rybami, oraz Owcokrat, brzydki i brązowy, wolący porwane z zagród owce. Książę Jaehaerys oznajmił, że każdy, mężczyzna czy kobieta, kto zdoła dosiąść jednej z tych bestii, zostanie nobilitowany. Wielu próbowało dosiąść żyjących na wyspie smoków. Najbardziej niebezpieczne były te dzikie. Trudno się więc dziwić, że te, które nosiły już przedtem jeźdźców, szybciej znalazły nowych. Jednym z nich był Addam z Hull, odważny i szlachetny młodzieniec, przyprowadzony przez matkę Marildę z Hull, razem z bratem Alinem. Marilda zdradziła, że chłopcy są synami Laenora Velaryona. Wielu wydało się to osobliwe, lecz lord Corlys nie kwestionował tej opowieści i adoptował obu chłopaków, uznając ich za Velaryonów. Addam zdobył smoka Laenora, Morski Dym. Jego brat Alyn miał mniej szczęścia z owcokradem i aż po kres życia nosił na plecach i nogach ślady smoczych płomieni.
Owcokrada poskromiła w końcu Nettles, prosta dziewczyna o wątpliwej reputacji, zrodzona z nieprawego łoża. Dzień po dniu karmiła smoka baraniną, aż wreszcie się do niej przyzwyczaił. Owcokrat i jego jeździec mogli odegrać w wojnie pewną rolę, lecz lojalność dziewczyny nie była tak niekwestionowana, jak wierność dzielnego Ser Adama. Ona i książę Daemon zostali kochankami, co doprowadziło do ostatecznego zerwania Rhaenyry z jej panem mężem. Nettles, pieszczotliwie zwana przez księcia Nettie, przeżyła Daemona i jego żonę. Dziewczyna i jej smok zniknęli pod koniec wojny i przez wiele lat nikt nie miał pojęcia, gdzie mogli się podziać. Najgorszymi z nowych smoczych jeźdźców byli jednak Moczymorda zwany Ulfem Pijanicą, który po pasowaniu na rycerza stał się znany jako Ulf Biały, oraz potężnie zbudowany kowalski bękart Hugh Młot, zwany też Twardym Hugh. Zostawszy rycerzem, zaczął używać przydomka Młot jako nazwiska. Tym dwóm nie wystarczył zaszczyt dosiadania srebrnoskrzydłej i Vermitora. Pożądali bogactw i tytułów lordowskich. Z początku walczyli dla Rhaenyry, ale podczas pierwszej bitwy pod Tumbleton zdradzili ją w zamian za obietnicę tytułów. Od tego czasu przeklina się ich jako dwóch zdrajców. Obaj zginęli haniebną śmiercią, zabici przez ludzi, których uważali za swych stronników. Pierwszemu podano truciznę w winie, drugiego zaś uśmiercił Jon Roxton Śmiały swym mieczem twórcą sierot. Trudno jest zliczyć wszystkie bitwy stoczone podczas tańca. Było ich mnóstwo. Konflikt rozdarł większą część królestwa. Ludzie wznosili chorągwie w imię króla, zbierając się pod złotym trójgłowym smokiem, którego uczynił swym herbem Aegon. Tylko po to, by się przekonać, że ich sąsiedzi wybrali czerwonego smoka Rhaenyry, umieszczonego na czwórdzielnej tarczy wraz z księżycem i sokołem matki królowej, wywodzącej się z rodu Arrynów, oraz konikiem morskim jej nieżyjącego męża. Brat walczył z bratem, ojciec z synem, a całe królestwo krwawiło. Rozmaici lordowie zwołali wiele zastępów w imię króla bądź dla królowej. Jeśli jednak ktokolwiek miał posłuch u wszystkich sił walczących po jednej ze stron, byli to książęta Daemon Targaryen i Aemond Targaryen. Gdy Aegon drugi i Sunfire zostali poważnie ranni pod Gawronim Gniazdem w walce z Rhaenys i Meleys, Aemond przybrał tytuły protektora królestwa oraz księcia regenta. Nosił nawet insygnium brata, koronę Aegona zdobywcy z walyriańskiej stali, wysadzaną rubinami. Nie kazał jednak zwać się królem.
Dla Zielonych okazało się to niefortunnym posunięciem. Aemond był zbyt młody i miał za mało doświadczenia, by skutecznie dowodzić. Książę Daemon panował wówczas nad Harrenhal. Aemond zaplanował więc nieprzezorny atak, chcąc odebrać zamek rywalowi. Sprawiło to, że ogołocił królewską przystań z obrońców. Zastał pusty zamek i triumfował aż do chwili, gdy się dowiedział, dlaczego obrońcy opuścili Harrenhal. Kiedy Aemond maszerował na zamczysko, Daemon wraz z królową Rhaenyrą i jej smoczymi jeźdźcami dosiedli swych bestii i wrócili do królewskiej przystani. Wielu ludzi z szeregów Złotych Płaszczy nadal dochowywało wierności Daemonowi. Dlatego zdradzili oficerów mianowanych przez Aegona i poddali miasto. Rozlew krwi był niewielki. Przelano ją jednak podczas egzekucji, do których doszło później. Głowy stracili Sir Otto Hightower, Lord Jasper Wilde oraz lordowie Rosby i Stokeworth, którzy byli kiedyś stronnikami Rhaenyry, lecz potem ją zdradzili. Królową wdowę Alicent uwięziono, ale Aegon drugi, który nadal nie wrócił do zdrowia po obrażeniach odniesionych pod Gawronim Gniazdem, jego królowa i ocalałe rodzeństwo oraz Sir Larys Strong wymknęli się z zamku tajnymi przejściami. Podczas tańca smoków całym królestwem zawładnęło prawdziwe szaleństwo. Najwięcej smoków zginęło jednak w królewskiej przystani. Dzięki sprytowi Daemona stolica wpadła w ręce Rhaenyry bezkrwawo, ale po pierwszej bitwie pod Tumbleton w mieście zaczęły się niepokoje. Odległe o zaledwie sto osiemdziesiąt mil Tumbleton splądrowano w nadzwyczaj brutalny sposób. Tysiące ludzi spłonęło, kolejne tysiące utonęły, próbując uciec za rzekę. Dziewczęta i kobiety gwałcono tak długo, aż wreszcie umierały, a pośród zgliszcz żerowały smoki. Zwycięstwo odniesione przez lorda Hightowera dzięki pomocy księcia Daerona oraz dwóch zdrajców napawało miasto przerażeniem. Mieszkańcy królewskiej przystani byli przekonani, że teraz przyjdzie kolej na nich. Ludzie Rhaenyry polegli bądź poszli w rozsypkę. Miasta mogły bronić już tylko smoki. To właśnie strach przed ich obecnością doprowadził do narodzin pasterza. Nie wiemy, kim był naprawdę. Historia nie zapamiętała jego imienia.
Niektórzy sądzą, że zwykłym żebrakiem, inni zaś przypuszczają, że mógł być jednym z braci ubogich, którzy wciąż uparcie działali w królestwie, mimo że wyjęto ich spod prawa. Kimkolwiek był, zaczął głosić kazania na placu szewskim, powtarzając, że smoki są demonami, pomiotem bezbożnej Valyrii i zgubą ludzi. Słuchały go dziesiątki, potem setki, a wreszcie tysiące. Ze strachu zrodził się gniew, a z gniewu żądza krwi. Pasterz ogłosił, że miasto może ocaleć tylko wtedy, gdy pozbędzie się smoków, a ludzie go wysłuchali. Dwudziestego drugiego dnia piątego księżyca roku sto trzydziestego Aemond Jednooki i Daemon Targaryen stoczyli swą ostatnią walkę. Tego samego dnia królewską przystanią zawładnęły chaos i śmierć. Królowa Rhaenyra uwięziła Corlysa Velaryona, oskarżając go o to, że pomógł w ucieczce swemu wnukowi, który przeszedł na stronę wroga. Niektórzy z zaprzysiężonych mieczy węża morskiego przyłączyli się do zbuntowanej tłuszczy na placu szewskim. Inni zaś wdrapali się na mury, próbując uwolnić swego lorda, ale złapano ich i powieszono. Królowa Helaena wypadła przez okno na spotkanie śmierci i nadziała się na kolce otaczające warownię Maegora. Niektórzy uważali, że popełniła samobójstwo. Inni jednak nazwali zdarzenie morderstwem. Nocą miasto stanęło w płomieniach. Dowodzony przez pasterza tłum pomaszerował na smoczą jamę, chcąc zgładzić wszystkie mieszkające w niej smoki. Młody Joffrey Velaryon, książę Smoczej Skały, spróbował dosiąść bestii swej matki Syrax i polecieć do Smoczej Jamy, by ocalić własnego smoka Tyraxesa, ale spadł z jej grzbietu i zabił się. Żaden ze smoków nie ocalał. Na temat ich śmierci krążyły szalone pogłoski i opowieści. Niektóre ponoć powalili ludzie, inne pasterz, a jeszcze inne sam wojownik. Bez względu na to, jak wyglądała prawda, owej krwawej nocy zabito pięć tych stworzeń. Tłuszcza wtargnęła do ogromnej kopuły i zastała tam przykute łańcuchami bestie. Mnóstwo ludzi straciło życie. Do owej chwili zginęła już połowa smoków, które rozpoczęły taniec. A wojna jeszcze się nie skończyła. Wkrótce potem Rhaenyra wymknęła się z miasta.
Wojna wreszcie się skończyła. Do kresu walk nie doprowadziła jednak śmierć smoków czy książąt, lecz królowej i króla, za których zginęły dziesiątki tysięcy ludzi. Pierwsza dokonała żywota królowa Rhaenyra. Po śmierci jej męża księcia Daemona, ród Velaryonów zwrócił się przeciwko niej. Nad królewską przystanią znowu panowali jej wrogowie, a ona uciekła stamtąd bez grosza i była zmuszona sprzedać koronę, by wrócić na Smoczą Skałę. Kiedy jednak tam dotarła, przekonała się, że ranny król Aegon drugi i jego konający smok Sunfire trafili tam przed nią. Prawdziwa opowieść Munkuna, oparta na relacji Orwyla, mówi nam, że po upadku królewskiej przystani Larys Strong zadbał o to, by króla wywieziono w bezpieczne miejsce. Sprytny Strong wysłał go na Smoczą Skałę, słusznie sądząc, że Rhaenyra nigdy nie wpadnie na to, by szukać brata we własnej twierdzy. Aegon przez pół roku zdrowiał z ran w odludnej wiosce rybackiej, podczas gdy Rhaenyra przebywała w królewskiej przystani z większością swych dworzan. W tym czasie ze szczypcowego przylądka przybył Sunfire. Mimo że okaleczone skrzydło utrudniało mu lot, w ukryciu obaj odzyskali siły. Król Aegon znalazł na wyspie wielu ludzi mających żal do Rhaenyry z powodu śmierci ich synów, mężów i braci, którzy polegli w jej wojnie, bądź też jakichś wyimaginowanych zniewag. Dzięki ich pomocy zdobył Smoczą Skałę. Trwało to niespełna godzinę, ponieważ niemal nikt nie stawiał mu oporu. Poza córką księcia Daemona, Baelą Targaryen, i jej młodą smoczycą, księżycową tancerką. Baela uciekła ludziom próbującym ją pojmać i dotarła do smoczycy. Gdy Aegon drugi spróbował wylądować na dziedzińcu na grzbiecie Sunfire'a, przekonany, że odniósł już zwycięstwo, smoczyca i księżniczka wyleciały mu na spotkanie. Księżycowa tancerka była znacznie mniejsza od Sunfire'a, lecz również szybsza i zwrotniejsza. Ani smoczycy, ani dosiadającej jej dziewczynie nie brakowało przy tym odwagi. Bestia zataczała kręgi wokół Sunfire'a, atakując go zębami i pazurami, szarpiąc i zadając rany, aż wreszcie oślepił ją jego płomień. Splecione ze sobą smoki runęły na ziemię, podobnie jak ich jeźdźcy. Aegon drugi zdołał w ostatniej chwili zeskoczyć z grzbietu Sunfire'a, łamiąc sobie obie nogi. Baela natomiast została z księżycową tancerką aż do gorzkiego końca. Alfred Brum wydobył miecz, chcąc dobić ranną, nieprzytomną księżniczkę, Ale Ser Marston Waters wyrwał mu oręż i zaniósł Baelę do maestera. Rhaenyra nic nie wiedziała o tej wielkiej bitwie, nie miało to jednak znaczenia. A Aegon drugi, który nigdy nie mógł znieść siostry, dodatkowo rozwścieczony zbliżającą się śmiercią jego smoka, oddał Rhaenyrę Sunfire'owi na pożarcie, na oczach jej jedynego ocalałego syna Aegona Młodszego. Tak oto dwudziestego drugiego dnia dziesiątego księżyca roku sto trzydziestego od podboju dokonała żywota radość królestwa, półroczna królowa. Brat nie przeżył jej o zbyt długo. Choć Rhaenyra nie żyła, a Aegon Młodszy był jego więźniem, a Aegon drugi wciąż miał wielu wrogów, którzy nie złożyli broni. Kontynuowali walkę nie tylko w imię Rhaenyry, lecz również z obawy przed karą. Niezależnie od powodu walczyli nadal i to oni okazali się najgroźniejszymi przeciwnikami. Gdy lord Borros Baratheon wreszcie wyruszył w pole ze swymi siłami i pomaszerował przeciwko buntownikom, pojawiła się szansa odwrócenia fali. Jednakże lord Borros padł w bitwie na królewskim trakcie, a jego zastęp rozbito. Młodzi lordowie z dorzecza, znani jako niedorostki, których wojska go pokonały, byli już o rzut kamieniem od miasta, podczas gdy lord Stark maszerował królewskim traktem, prowadząc własne oddziały. Wtedy właśnie lord Corlys Velaryon, uwolniony z lochów, ułaskawiony i zasiadający teraz w małej radzie króla, poradził Aegonowi, by poddał się i przywdział czerń. Król jednak odmówił i oznajmił, że każe obciąć siostrzeńcowi ucho w ramach ostrzeżenia dla jego zwolenników. Wgromalił się do lektyki i kazał się zanieść do swych komnat. Po drodze podano mu kielich wina. Gdy eskorta przybyła z lektyką na miejsce i uniesiono zasłonę, władca już nie żył. Na wargach miał krew. Tak oto dokonał żywota Aegon drugi, otruty przez ludzi, którzy mu służyli. Oni bowiem rozumieli, że to koniec, nawet jeśli on nie chciał tego dostrzec. Podzielone, zdruzgotane Westeros cierpiało jeszcze przez pewien czas, ale taniec smoków dobiegł końca. Królestwo czekały teraz fałszywy świt, godzina wilka, rządy regentów i złamanego króla.